Witam Was w Korei Południowej.
헤매이기 식어가는 땅에 점점 어두워지는 밤에 커져가는 심지 잃어가는 빛이 사그러드는 이 불의 반응.
Yeah, 그래 불을 꺼지게 마련. 그런데도 지피지 화연 저 바람에 꺼질 그 과연. I got no plan to retire. 다 원해 고가 대화 간단하지 다바금은 재화. 모르는 내 삶과 같이 온도를 높여 정면도에 말다.
Przed nami ponad tydzień podróży przez Koreę Południową. Ruszamy najpierw do Seulu, zobaczymy strefę zdemilitaryzowaną i wiele, wiele, wiele innych. Więc nie przedłużając, zabieram Was do okropnie upalnej, do niemiłosiernych temperatur i do kraju niekwitnącej wiśni, ale za to kulturowo wydaje mi się bardzo niedoceniony i turystycznie, bo wszyscy non stop pokazują Japonię, podróżują do Japonii, myślą o Japonii, a bardzo wam znam mało osób, które były w Korei Południowej, które w ogóle marzą o podróży do Korei Południowej. Potem lecimy do Japonii. Wiem, a propos tego, że mówiłem, że o, to takie dziwne, że wszyscy bardziej chcą podróżować do Japonii, to e, trochę brak konsekwencji z mojej strony, ale to właśnie na przykład jest marzenie Gabrysi od zawsze, żeby do tej Japonii polecieć. Ja w Japonii już byłem, ale chętnie tam wrócę, bo oczywiście kraj dający ogromny potencjał, a przede wszystkim są tam Pokemony. Ja jestem ogromnym fanem Pokemonów. Oczywiście nie tylko o tym, nie przejmujcie się, będzie też kulturowo, będzie jedzeniowo i mam nadzieję, że trochę poradnikowo, w sensie jak będziecie chcieli przyjechać do Korei albo do Japonii, bo myślę, że szczególnie chyba pierwszy taki moment pobytu w danym kraju, czyli na przykład wyjście z tego lotniska, na którym się tu znajdujemy, przez bramki, na które właśnie patrzę i nie wiedzenie za bardzo, co ze sobą zrobić, bo atakują was zewsząd dziwne szlaczki, a nie literki, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Większość naprawdę Koreańczyków niestety nie mówi po angielsku, więc trzeba się trochę odnaleźć, trzeba się odnaleźć w tym, że Google Maps w Seulu to nie jest coś, co działa. Więc Google pokazuje, jak i z jakiej kolei na szczęście skorzystać, z jakiego metra, z jakiego autobusu, ale już pieszo nie zaprowadzi was absolutnie nigdzie. Samochodem też na Google Maps nie pojeździcie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na tą nową serię, więc witam was w Korei Południowej.
밤을 꺼져가는 심지 잃어가는 빛이 사그러드는 이 불의 반응.
Jedna z najbardziej zaskakujących dla mnie rzeczy to są studia specjalne do robienia sobie selfie. Możecie tam dobrać sobie kolorowe łóżka, misiaczki, przytulanki, świecące rzeczy i po prostu zrobić sobie selfie. I tych studiów jest tutaj na każdym, na każdym kroku. I coś, co można zobaczyć tylko w Azji, czyli wystawka sztucznego jedzenia, żebyście sobie mogli zobaczyć, jakie dania są do zjedzenia. No i są specjalni artyści, którzy przygotowują takie odlewy właśnie dań. Jedną z popularniejszych przekąsek street foodowych, jakie można tu dostać, e, są amerykańskie corn dogi, tutaj nazywane po prostu hot dogami. Można je dostać we wszelakich wersjach, łącznie z czarnym, z sosem z czarnego cukru. Nie wiem, czy to najzdrowsze, ale na pewno dobre. Proszę Państwa, przed nami wyjście z klimatyzowanej stacji metra do piekła. Jak nie wiem, czy oglądaliście jakieś filmy z wampirami czy innymi zombie nie lubiącymi światła, ale tu mamy właśnie linię, jak ją przejdziemy, to zginiemy. Aaaa! To jest typ, który wygląda jak Dżingis Khan, ale Dżingis Khanem nie jest. Jest Koreańczykiem z krwi i kości i pokonał kilkaset japońskich okrętów dwudziestoma okrętami koreańskimi, ale zbudował je w wersji pancernej, więc jakbyście chcieli mieć pomnik w Korei, to wystarczy po pierwsze wyglądać jak on, a po drugie rozdupić kilkaset okrętów dwudziestoma okrętami. I to tyle. I macie taki dupny pomnik. Jednym z największych zaskoczeń, jeżeli chodzi o zwykłe takie sklepy koreańskie, nawet typu Żabka, jest to, że właśnie w każdym znajdziecie jakiś stolik, czy to wewnątrz, no nie zawsze taki ładny, czasami plastikowe stoliki na zewnątrz, kuchenki mikrofalowe, podajniki z wrzątkiem, więc jest tu trochę jak restauracja, kupujecie sobie te wszystkie zupki chińskie, gotowe dania, jakie koreańskie tutaj koreańskie społeczeństwo lubi. No i możecie sobie zrobić na miejscu i zjeść od razu. To jest bardzo znany koreański naukowiec, który wynalazł to, to i to. Przede wszystkim jednak wynalazł koreańskie pismo. Kółeczko ma oznaczać niebo, pionowa kreska ma oznaczać człowieka, a pozioma kreska ma oznaczać ziemię.
No, czyli to jak się wydłużała, to spodziewamy się, że było bliżej zimy, słońce było niżej, czyli był miesiąc dalszy. A jak się skracała, to był miesiąc bardziej letni. Jak się ruszała w prawo, na lewo, to było godzina. Czyli ten zegar pokazywał nam jednocześnie godzinę i jednocześnie miesiąc, w którym się znajdowaliśmy, może nawet dzień, chociaż wydaje mi się, że aż tak dokładnie może nie.
Co za mądry typ. Dobrze, że cię mamy.
Raz, dwa, trzy. Tak, jest równo dwanaście tych pól miesięcy. Tutaj będziemy mieli godzinę. A to takie malutkie to minutki.
Okej.
No nie ma tutaj nic tak naprawdę cieka- ciekawego. Oprócz tego, że to nie jest stary pałac, tylko wybudowany po wojnie drugiej światowej, tak naprawdę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
To kto go rozwalił?
Dwa razy Japończycy. Raz w trakcie okupacji w okresie międzywojennym, raz gdy najechali w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Koreę. I co? Zbudowany pierwotnie w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym piątym roku jako główny pałac całej dynastii. Trochę mnie rozczarowało to, że to jest nowe, bo tak naprawdę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty to nie jest nic starego, ale dzięki...
No dziękuję, że to powiedziałaś, bo ja jestem tylko trzy lata młodszy.
No, ale jak na pałac, jak na człowieka, to wiesz.
Ej!
Fajny klimat daje, daje to, że jest dużo ludzi w tych hanbokach.
Tak żebyście wiedzieli, ci wszyscy ludzie, którzy tutaj są w tych tradycyjnych strojach, hanbokach, to nie są żadni tutaj podstawieni aktorzy, tylko po prostu jeżeli pożyczycie sobie taki strój za pieniądze, to wchodzicie po prostu do wszystkich muzeów, przynajmniej tutaj na terenie Seulu, za darmo. Więc w sumie plus dla muzeum, bo faktycznie dodają klimatu miejscu, a plus dla ludzi, że mają dodatkowe wejście, no i fajne foteczki w strojach.
Tutaj były różne koronacje na przykład, odbywały się.
Czyli taki główny plac imprez.
Tak, no. To było takie reprezentacyjne miejsce. To już widać, że mniej tak e, hucznie.
Czy tutaj władca siedział i podpisywał dokumenty?
No, takie codzienne obowiązki.
Czyli leżeć i ładnie pachnieć?
Nie do końca.
The wheel that keeps you spinning, but baby you, you know I just wanna be inside in your clouds. You, you know I don't wanna say enough. 원 없이 바란 듯 yeah.
Anguk, nie?
Mhm.
Ty nie chcesz?
Tak.
Jeżeli będziecie szukali jakichś pamiątek z Korei, bardziej tradycyjnych, może jakieś figurki Buddy, maski koreańskie, to mimo że w internecie raczej znajdziecie rekomendacje na przykład jakiegoś souvenir center koreańskiego, to lepiej się przejść kilka uliczek i na przykład wejść w taką boczną uliczkę i tutaj pan ma niesamowite skarby za ponad połowę e, mniejszą cenę niż, e, niż możecie znaleźć właśnie w takich zaznaczonych na Google Maps miejscach. <laughs>
서약으로 마이너스에서 plus babe. 절대 밑을 보지 않아. 허뿐 is do or die. 난 사지 원하는 삶 내 방식으로 지켜봐. 내 영혼이 숨 쉴 수 있게 ignite, ignite. And I won't stop. 그냥 불을 꺼지기 마련. 그런데도 지피지 화형. 바람에 꺼지게 과연 더 강하게 타오르지 fire. 그냥 불을 꺼지기 마련. 그런데도 지피지 화형. 바람에 꺼지게 과연 더 강하게 타오르지 fire.